Cześć, kochanie. Piszę do ciebie bez powodu. Jesteś najwspanialszą przygodą, jaka nam się w życiu przydarzyła. Razem z tatą staramy się robić wszystko, by twoja przyszłość była taka, jaką sobie wymarzysz. Może będziesz architektem, a może informatyczką, może będziesz świetnym sportowcem. To nieważne. Pamiętaj, że my zawsze będziemy cię wspierać, nawet jeśli twoje wybory będą dla nas zaskakujące. Wiemy już dzisiaj, że świat, w którym będziesz żyć, będzie mówił w języku angielskim. Dlatego razem z tatą postanowiliśmy sprezentować ci pierwszy bilet w przyszłość. Bilet do przyszłości pozbawionej barier. Bilet do przyszłości, który pomoże ci w budowaniu bogatszych relacji z ludźmi z całego świata. Ta przyszłość brzmi perfekt. Leć w świat na własnych skrzydłach, a gdy tylko będziesz potrzebować pomocy, będziemy blisko. Mama i tata.